Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym jesiennym vlogu. Wyobraźcie sobie, że muszę teraz mówić ciszej. Zapomniałam o Dniu Chłopaka. Kilka dni temu był Dzień Chłopaka i ja nie wiem, jak to się stało. Ja zawsze o tym pamiętam, ja zawsze mam coś dla Luki, a tym razem mi to umknęło, ale jakby to nic, to nic. Luka się właśnie kąpie i ja zawsze mam takie rzeczy <laughs> pochowane właśnie na taką sytuację, jaka jest teraz, czyli chodzę sobie po prostu czasami po sklepach, kupuję coś, jak będzie jakaś fajna okazja, to właśnie wtedy będę miała coś na prezent. I kupiłam już jakiś czas temu Luce taki jesienny sweterek. Piękny ma kolor taki niebieski. I piżamę. Taką szarą w paski, podobny materiał jak mamy pościel, tylko ten jest bardziej miękki. Znalazłam torbę. Chowam to. Zaraz mu dam. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że on też zapomniał, bo gdyby pamiętał, to by coś powiedział pod koniec dnia, a nie powiedział pod koniec dnia, nie powiedział następnego dnia, następnego dnia, więc nie pamięta.
I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find.
Zrobiłam Luce takie fit śniadanko, ogórek, jajka, papryka, grzybki, kefir, kawka, herbatka, jesieniara mood. No i do tego jeszcze suplementy. Proszę bardzo. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka, <laughs> który był kilka dni temu. <laughs>
Chciałem zapytać, czy to dzisiaj, ale faktycznie.
Zapomniałam, ale ty też zapomniałeś?
Ja zapomniałem, ale wczoraj widziałem, jak ludzie byli na randkach swoich, w restauracjach.
To teraz ty masz randkę.
No i każdy ma taką randkę, na jaką zasłużył, drodzy widzowie.
Ale to oboje zapomnieliśmy, więc się nie liczy.
Grzyby, ogórki, kefir, espresso.
Zdrowo? Smacznego.
Bardzo, bardzo dziękuję bardzo. To żurawinka. O człowiek.
A to jeszcze prezent na Dzień Chłopaka.
A kiedy kupiłaś? Dzisiaj?
Kilka miesięcy temu, w razie co?
Nie. <laughs> Ale kilka miesięcy temu dla widza czy dla mnie?
<laughs> W razie co? Dla ciebie, jak dla widza.
W sensie, że to jest wersja oficjalna, czy?
Nie, kilka miesięcy temu kupiłam ci jedną rzecz i drugą rzecz, jak byłam na zakupach i myślę, no jak będzie kiedyś fajna okazja, to ci dam.
A.
Więc właśnie wyjęłam to i
Wow, jaki ładny sweter. Piękny, super piękny kolor.
jesienny, możesz dzisiaj założyć.
Nie jest jesienny, to jest jesienny kolor twoim zdaniem?
To jest, nie no, że jesienny sweter.
A, sweter, no, sweter jesienny, ale bardzo ładny, przepiękny. Dziękuję. I tam jeszcze wiem, jest jakaś druga rzecz, nie?
Proszę bardzo. Tam jest jeszcze druga rzecz.
No co widzisz?
Śniadanko, piżamka.
Ulala! O Jezus.
Wow.
No, przepiękne. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Mua.
Szczęśliwego dnia chłopaka.
<laughs> Dziękuję, ale przepiękne, naprawdę. To jest taki klasyczek, ale piękny kolor, ale oto jest dowalony taką... Piękne.
Cieszę się bardzo. Smacznego, kochani.
Gracias.
I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone,
To jest dopiero halloweenowe śniadanie. Zobaczcie, najpierw jest jestem duchem, jaki piękny kubek. Do tego tutaj dynia. Wszystko ma jakby sweterki jesienne. Co tu się dzieje? Jesieniara mood?
Może jesieniarz mód? Takie dziwne jesieniara ty.
A ja nie jestem, ja nie mówię o swoim moodzie.
Jesieniarz mód! Jesieniarz mód!
Ja nie...
Jesieniarz mód! Jesteś haliniarzem, to i jesieniarzem możesz być.
Ty jesteś haliniarzem, ja nie jestem żadnym haliniarzem.
Ja jestem Halinka, ty jesteś...
To ty tak mówisz.
Jesieniarz.
Nie. Jesieniarz, jak to brzmi w ogóle.
<laughs> Często robię tak, że jak się fajnie opalę, to na lato kupuję sobie odcień podkładu ciemniejszy i miałam ten ciemniejszy i już jestem na końcówce, ale muszę dzisiaj koniecznie kupić sobie jaśniejszy podkład, bo ja nie wiem, czy to kamera dobrze łapie, ale ja mam za ciemny podkład na ten moment.
Nie.
Ta buzia jest taka pomarańczowa, tutaj mi się wszystko oddziela, więc koniecznie muszę pojechać do Douglasa i kupić sobie właśnie jaśniejszy odcień, o ile będzie, bo ten podkład też się szybko wyprzedaje. Teraz mi się wydaje, że nie widać, ale przed chwilą jak przychodziłam koło lustra, to naprawdę bardzo mocno to widziałam, a ja wolę, jak ta buzia jest taka jaśniejsza, bo wtedy wygląda na świeższą, na taką czystszą, schludniejszą, a jak jest ta buzia taka ciemniejsza, to no to już nie mój klimat.
Dobrze?
No, tak jesiennie. Jak jesieniarz.
No ale w ogóle, naprawdę, ten prześliczny jest ten sweterek.
No tak, paradujesz tutaj, a ja wpadam na torby.
Prześliczny jest ten sweterek, ale ja to widzę bardziej właśnie lato, w golfika, w tenisika, nie jesienny, bo taki kolor.
Nie, on jest jesienny.
No ale bardzo ładny, bardzo ładny. Ja ogólnie chyba dobrze w niebieskim wyglądam.
Tak, bo ci podbija tęczówkę.
Ty też bardzo dobrze, bo ci zawsze tak te oczy, nie?
Tobie też.
Podkreśla.
but if you stay, then baby hold me tight and sing.
Zostałam porwana.
O moja dzida.
<laughs>
Prześpij sobie się chwileczkę.
Dlaczego ty mnie tak niesiesz?
Jesteś moją królewną.
<laughs> Idziemy na sushi, na łódeczki. Przyjechaliśmy do Arkadii, bo muszę wejść do Leroy Merlin po pewne rzeczy, bo będę coś fajnego robić.
Ja nie wiem.
No ale póki co jestem porwana. <laughs> Dziwnie się ludzie na nas patrzą.
Jakbyś była retardinio trochę.
<laughs> Tak, to jeszcze nie jechałam na schodach. Jezu, nie, nie, nie rób tak, bo wypadnę tam.
I've been trying to make sense of it all, looking for signs in the stars. But it's been riding Front of me this whole time. Can't believe I didn't see the light. I'll count.
Będzie się działo. Będę malowała Pumpkin Mana. Wy jeszcze nie wiecie, jakiego Pumpkin Mana. Uwierzcie mi, że jest on po prostu cudowny. I z tej okazji przyszłam do Leroy Merlin. Pokaż, jakie wybrałam. Po farby, bo muszę go troszeczkę przemalować. Wzięłam dwie białe i pomyślałam sobie jeszcze, że skoro mam tyle pomarańczowych dyń, to może część wysprejuję albo na srebrny, albo na złoto. Zobaczę sobie już na miejscu w domu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak byłam w ciąży, to malowałam właśnie dynię. To w ogóle było szalone, bo wtedy chyba zakrywałam nos, pamiętasz, żeby nie wdychać tego, no ale już w którymś miesiącu ciąży tam byłam i te dynie sprayowałam. No i tak pomyślałam, że to w sumie fajnie może wyglądać. Skoro nie udało mi się znaleźć tych srebrnych dyń w sklepie, to zrobię sobie srebrne. Z żywych. Spójrzcie tylko, jaki tu jest wybór tych farb. Można naprawdę przebierać, wybierać. Są matowe, są z połyskiem, są właśnie takie błyszczące, srebrne, złote, rose gold. A co jest najważniejsze, że to jest naprawdę bardzo proste. Wystarczy rozłożyć folię, posprejować, najlepiej nie taką jedną grubą warstwę, tylko na przykład, nie wiem, dwie warstwy cienkie albo trzy i będzie pięknie. Muszę znaleźć jeszcze folię i naklejki i będziemy mieć wszystko. Wiesz co, jeszcze się zastanawiam, bo jak wyłożę te świeże dynie, żywe, <laughs> jak to mówię, to żeby nam nie pobrudziły płyt, bo one niektóre mogą się zepsuć, jak już będą stały.
Taśmy jeszcze trzeba. A że jak już będą stały?
I nie wiem, czy nie powinniśmy więcej wziąć takiej folii i wtedy ja sobie teraz na jednej wysprejuję te dynie, a później podłożę pod te dynie. Tylko czy taką, czy inną. Ale taka powinna wystarczyć.
Taka folia będzie leżała?
Nie będzie tego widać.
No będzie przezroczystą.
Ja taką kompozycję zrobię, że to podłożę pod tak, no.
Tak? Okej. No to tak, no to tą, bo jaką?
Wyobrażasz sobie, jak nam na płyty to pójdzie?
Nie no, na pewno trzeba coś zabezpieczyć, tylko że myślę, czy...
To będzie masakra. Weź drugą taką.
Ja, no dobra, no. To, tak?
Tak. Mam dwie taśmy zabezpieczające. Jedną szerszą, drugą taką węższą i mam nadzieję, że się uda z tym dobrze zabezpieczyć, bo nie chciałabym później jeszcze raz przemalowywać <laughs> tego, co tam popsuję.
To pięknie.
Sprzęt jak dla prawdziwego malarza.
Open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign.
<laughs> Co ja robię tu? Co ja tutaj robię? Nie no, na sekundkę weszłam tylko po jakieś tam skarpetki, pierdółki dla Charlie do H&M-u, ale stwierdziłam, że jak już jestem w H&M, to zobaczę jeszcze na dział H&M Home, czy jest coś fajnego, jesiennego. Wjechałam i od razu zjeżdżam, bo nic nie było. Już jakaś tam choineczka, już coś świątecznego, ale jesiennego nic. Kupiłam, co miałam w Leroy. Obskoczyłam jeszcze H&M, kupiłam skarpetki Charlie i zostało nam jeszcze pół godziny, bo oddaliśmy samochód do myjni, więc zamówiłam sobie soczek, mix grapefruit pomarańcza. Uwielbiam, chociaż Lukas twierdzi, że to nie jest do końca dobre, bo ma dużo cukru. Z rana podobno taki sok najlepiej pić, tak?
Znaczy ogólnie to jest takie zdradliwe troszeczkę, że nie można po prostu pić soków.
Dużo cukru mają, ze względu na cukier.
Pewnie są jakieś też znowu dwie szkoły na to, nie?
No bo przykładowo pomyśl sobie, że na przykład w tym kubku jest, nie wiem, 4 pomarańcze.
Tak.
No i ile mają cukru? Ty jakbyś zjadła owoce, to byś nie zjadła 4 pomarańczy.
Ale nie są, no wiem, ale czy nie są jakby zdrowe?
Jakieś tam śladowe ilości witamin mają na pewno.
Okej.
Ale są dobre przede wszystkim. Od tego zacznijmy.
Jest kwaśne, dobre, mam ochotę. Więc jak jeszcze mamy czas, to może bym poszła do Zary. Bo ja bardzo dużo swetrów sobie kupiłam teraz na jesień.
Dobrze.
A Charlie w ogóle zrobiła jakiś taki skok, że z niektórych rzeczy powyrastała, bo uwaga, jeszcze do niedawna chodziła w niektórych rzeczach 92. <laughs> Naprawdę. No więc niektóre sweterki są takie krótkie już, czy spodenki. Muszę jej dokupić.
Ale wczoraj kupiliśmy jej coś 105, nie? Piżamę?
104. No i właśnie się zastanawiam, czy przypadkiem te spodnie nie będą jej wisiały na pupie.
104. Okej.
Jeszcze nie mierzyłam, ale kupiłam, no dobra, oprócz skarpetek jeszcze coś kupiłam w H&M-ie.
Czyli małe kłamstewko na początku.
<laughs> Kupiłam sobie takie jesienne skarpetki.
<laughs>
Uwaga, taką bluzeczkę. Charlie?
A Jezu. <laughs> Się przestraszyłem, bo mówisz...
Charlie! Kaliniarzu. Jesieniarzu. No i taką spódniczkę. Taki komplecik.
No fajna, bardzo ładna.
No. Więc jak mamy czas, to możemy jeszcze iść do Zary, bo naprawdę dużo rzeczy się Charlie nie pokończyło, tylko wyrosła z nich po prostu. Możemy iść. <laughs> Zawsze jak pada na zewnątrz, jest taka ponura pogoda, to te centra handlowe mają coś w sobie takiego przytulnego. Są ciepłe światła, jest pełno ludzi. Ja bardzo lubię chodzić po centrach handlowych. Kiedyś uważam, że chodziłam częściej, teraz chodzę zdecydowanie rzadziej. No ale wczoraj byłam, dzisiaj, a mój mąż razem ze mną.
Tak, super jest, fantastycznie.
<laughs> Ale dzisiaj to ekspresowo, naprawdę. Jesieniara mood, fajne.
Bardzo fajne.
Takie sweterkowe są teraz kompleciki dla dziewczynek. Jeden biorę taki różowy, a drugi szary. Takie fajne futerko jeszcze znalazłam, zapinane z kapturem. Biorę. Ile ono kosztuje? 149 zł, a na jesień teraz super będzie. Takie słodziakowe.
If you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
Jaki czyściutki podjechał, wypolerowany. Do widzenia, dziękujemy. Uhuhu. Ale super taki czysty samochód.
To prawda.
My zawsze mamy tyle różnych jakichś śmieci, Charlie zabawek, Boże, wszystkiego po prostu. Wszystkiego jest pełno, wycieraczki są zawsze na maksa brudne, a teraz taki pachnący, czyściutki. Uwielbiam. Zrobiłam zakupy w Carrefourze na kolację. Słucham?
Kupiłaś mi ubranka, bo ja widziałam.
Tak, kupiłam ci ubranka, wiesz? Takie sweterkowe fajne. Chcesz zobaczyć?
Ale to w Zarze, a tutaj o, tam masz torbę z ubrankami. Boże, zaraz... <laughs> Nie no, co ty robisz? Alina, co ty robisz? Zobacz, jaka spódniczka ładna.
Nie ładna.
Czy to znowu żart? Charlie?
Nie!
Ja wiem, że się podoba.
Nie podoba.
Jak się nie podoba, to zwrócę do sklepu. No daj, zwrócę do sklepu. No daj, zwrócę do sklepu. Zwrócić?
Nie. Tak, tak,
Dobra, to idę zwrócić. Ja nie będę teraz patrzyła i kiwnij głową, czy ci się podoba. Ale ja nie patrzę. I co kiwnęłaś? Co kiwnęłaś? Że się podoba, czy się nie podoba?
Nie podoba.
A ja jeszcze raz odwrócę głowę i kiwnij. Nie podoba się, tak? <laughs> Hanineczka!
Powiedziałam tak.
Że się nie podoba? No okej, no dobra. Tak jak siedliśmy do samochodu, tak od razu zasnęłam. Obudziłam się pod przedszkolem Charlie i nie wiedziałam, co się dzieje w ogóle. <laughs> Poszłam ją odebrać i mówię, Boże, nic nie rozumiem, w głowie mi się kręci, ciemno mam przed oczami, ja nie mogę spać w ciągu dnia, bo często mam tak, że po prostu jak zasnę, to już później jestem nieprzytomna, więc źle to dla mnie bardzo działa. Zrobiłam sobie taką bardzo mocną zieloną herbatę, żeby troszeczkę mnie to pobudziło. Chciałam zrobić kawę, ale dla mnie ta kawa z ekspresu jest za mocna, a tą 3 w jednym już wypiłam, więc nie mam. Mam nadzieję, że ta herbata mi pomoże, ale już mówię nawet do Luki, nie, ja chyba nie dam rady już nagrywać. Ja chyba szybko zrobię tą kolację Charlie i idę spać, ale nie poddaję się. Nie, nie, nie. Wyjęłam wczorajsze zakupy z samochodu, bo już wczoraj o tym zapomniałam. Także robię Charlie kolację niespodziankę. Charlie ogląda w tym momencie i praktycznie co wieczór serial na Netflixie o czarownicach. A jeszcze nie można tu przychodzić. Halo? Nie, bo nie będzie niespodzianki, a mama się tak stara. Zamknięte masz oczy?
Zamknięte ma cały czas.
Nie podglądaj.
Wiedziałam, że to będzie.
Co wiedziałaś?
Niemożliwe.
Wiedziałaś, że taki talerz bajerancki?
Hokus pokus, to jest kapelusz czarownicy.
A tam maliny? Ja pierdzielę. Mogę jednego? Jedną znaczy? Dobra, nie. Jakaś straszna kolacja. A co tam jest w środku? Jakieś mleko? Słodkie?
<laughs> Kakao.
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 Od 1 do 10, jak się kapelusz podoba? Kapelusz talerz.
100 miliony 19 15.
100 miliony 19, 15 to chyba gruba ocena.
Mhm. Największa w historii na razie.
Znalazłam teraz w biurze torebkę z Etam i od razu Wam mówię, że naprawdę to nie jest współpraca, bo nawet ostatnio jak pokazywałam Wam swetry, które kupiłam, to były takie niedowiarki i mówiły, że na pewno te swetry były ze współpracy. Nie. Wiem, że jesteście przyzwyczajeni, że dużo reklamuję, ale to nie tym razem. <laughs> Nawet tu gdzieś, o proszę bardzo, mam rachunek. <laughs> Jeszcze przed właśnie wyjazdem z Etam do Paryża skoczyłam sobie do centrum handlowego i tak przy okazji weszłam zobaczyć, co tam mają i znalazłam. Nie wiem, co to jest, czy to jest piżamka, czy to jest po prostu taki komplet, natomiast ja nie będę używała tego zestawu jako piżamy, tylko właśnie jako taki komplet do chodzenia na co dzień. Rozłożyłam sobie tak ładnie na kanapie, żebyście dobrze widzieli. Tutaj mamy spodnie z szeroką nogawką. Materiał jest po prostu taki milusi, sweterkowy, mięciutki. Tutaj mamy golfik i powiem Wam, bardzo fajny taki cieniutki materiał, bo czasami to w tych swetrach można się ugotować, a tu naprawdę bardzo taki delikatny materiał. Golfik, po prostu sweterek z golfikiem, do tego spodnie, no mega. Jutro się może ubiorę w ten komplet, to zobaczycie, ale stwierdziłam, że już Wam go pokażę, bo w sklepach jest chyba tam w dwóch kolorach albo w trzech. Chyba jeszcze czarny i brązowy był, ale nie jestem pewna. Mi się najbardziej spodobał właśnie ten szary.
Hej vlog!
Hej vlog! Dobrze stoimy?
Mama!
Wow, jaki duży! A o co chodzi, że tam są takie pomponiki, jakieś dodatki?
Można wkładać w niego.
A ja będę miała fioletowego, tata ma zielonego.
To takie halloweenowe można, co? Ale Martynka ci zrobiła prezent, ja cię kręcę.
No, a może połączymy te dwa teraz?
Most of my life, blowing smoke everywhere around.
Zobacz, trzeba tak.
Pachnie to? Nie.
Trochę tak.
Chemicznie tak.
Jak?
Chemicznie.
Chemicznie pachnie. <laughs> Jak po czesku zabrzmiało.
Chemiczno? Chemiczno.
Tylko nie w piżamę, jejku.
Ale to nie, one nie brudzą.
Wow, tęczę zrobiłaś z tego slajma.
Tak.
Przygotowałam sobie kąpiel lawendową i tak bardzo potrzebuję się wygrzać. Ja nie wiem, po prostu chyba mnie przewiało, bo jakoś mi tak jest chłodnawo, czuję, że mnie trochę rozbiera, więc zrobiłam sobie kolację do wanny, bo nie chciało mi się czekać, zanim zjem. Stwierdziłam, że połączę sobie kąpiel z kolacją i proszę, jak przyjemnie. A na kolację dzisiaj zrobiłam sobie buratę, Herbatka z miodem, z miętką i świece z Twinkle Wedding Day. Ja lubię mieć więcej tych świec zapalonych w łazience, a to jest taki bardzo delikatny zapach. Wydaje mi się, że najdelikatniejszy z całej naszej kolekcji. Dlatego go wybrałam do łazienki, żeby móc odpalić sobie dwie duże. Bo jakbym wybrała inny zapach z Twinkle i postawiła tutaj dwie świece, to chyba bym zwariowała, bo te zapachy są niektóre tak intensywne, że dwie duże świece w takiej małej łazience to można byłoby oszaleć. Także Wedding Day jest idealny. Charlie już śpi, a mnie po prostu ta kąpiel tak rozłożyła, że tak myślałam, że nawet po nocy sobie pomaluję te dynie, właśnie tego Pumpkin Mana, którego wam w sumie nie pokazałam, ale nie mam siły na to, więc idę spać, wyśpię się i jutro z samego rana spróbuję właśnie to wszystko ogarnąć. Będzie też lepsze światło, wyśpię się, nie zarwę nocki, także tak musiało być.
Ale oglądamy Menendezów.
Oglądamy?
Chociaż trochę.
No ale ty grasz teraz, to jak?
Jeden mecz.
Jest nowa FIFA i mój mąż oczywiście musiał ją wykupić. <laughs> Więc tak, katuję codziennie. A ja oglądam.
Ej, no co? Ty zagrałem z 6 meczów przez 4 dni.
No okej. Ale mamy teraz bardzo fajny serial. Właśnie, Menendezowie się nazywa? Nie.
<laughs> Menendezowie.
Nie, poczekaj.
Potwory.
Potwory. Potwory na Netflixie super.
Menendezowie.
To znaczy jakby cała sytuacja bardzo przykra i obrzydliwa, ale serial ciekawy. Potwory naprawdę się nazywa? Czy jakoś inaczej? Na pewno wyświetli Wam się w proponowanych.
Monsters.
Dobranoc, kochani. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną ten dzień. Jesieniara Mood, mam nadzieję, że w Was również się już budzi. <laughs> A jeżeli nie, to ze mną się na pewno obudzi. Prędzej czy później. Dobranoc, pa! Mua.